Witajcie w powtórce gracza The Might na obiekcie 268 wersja czwarta na dziku w losowaniu na ósemki, czyli bardzo przyjemnym. No tu jest moim zdaniem dużo rzeczy do zrobienia, ale popatrzcie, jak przeciwnik zraszował środek mapy. No tutaj bardzo odważnie. Jesteśmy pojazdem pomimo nerfów, które ten pojazd, konkretnie jednego nerfa, który ten pojazd przeżył nie tak dawno, jesteśmy pojazdem dalej mobilnym. Pogorszeniu uległa tutaj na pewno prędkość maksymalna o 10 km na godzinę, teraz śmigamy równo 40, więc w sumie i tak całkiem nieźle jak na ten pancerz, który mamy. Dodatkowo, że tak powiem, znerfiono nam moc na tonę, czyli już nie jesteśmy takim dobrym pojazdem do taranowania, bo pamiętajmy, jak kiedyś wyglądało wjeżdżanie dzikiem na przykład takiego leoparda. Tutaj bardzo często można było chłopa tak poobijać, można było go po prostu zmiażdżyć samym taranem i dobić dodatkowo strzałem. Dostaliśmy tak samo nerfa do ilości HP, mamy 1900, tutaj bohater dzięki wyposażeniu ma go troszkę więcej. Nie ma co się dziwić i delikatnie osłabiono nasz pancerz, ale za to dostaliśmy buffa do prędkości obrotu kadłuba, co sprawiło, że w sumie mało nam to dało, trudniej nas po prostu objechać. Poza tym DPM podstawowy bez żadnych dodatków w stylu dosyłacza i tak dalej to 2300, nie ma tragedii. Na strzał robimy średnio 650, tutaj bohater już nastrzelał 2,5 tysiąca, będzie końcówka WZ-ki. No chłop trochę bardzo odważnie gra tym lightem. Nie wiem, ja bym wolał tu lightem nie wjeżdżać jednak, ale jak tam chce, to niech ma. Walimy za 650 co około 16 sekund. Skończymy go czy nie? Zobaczcie, jak chłop się wychyla. No kusi tam naprawdę wbić. No i WZ-ka padła, nie ma co się dziwić. Mamy też bardzo fajną penetrację na podstawce, to niecałe 300, dokładnie chyba 293, ale Maus się po nich przejedzie, ale dlaczego nikt do tego Mausa nie strzela? Skoda tutaj. No, gdyby to nie był kumul, może by siadło. 1800 już odbiliśmy, mamy bardzo dobry pancerz. Wbrew pozorom jest nas ciężko przebić. Jest tutaj ta sama dolna taka belka na samym dole. Samo jeden garnek, drugi garnek. O, powinniśmy się ewakuować stąd jak najszybciej, bo to się może dla nas źle skończyć. 16 sekund. Pierwszy raz widzę to z bliska. Chłop musiał cisnąć do przodu, jakby nie patrzeć. <laughs> Ale go to wypchnęło. Ciekawe, czy dostanie jakieś obrażenia.
Nie, chyba już jest po wszystkim. Otworzyła się, jakby to powiedzieć, dodatkowa droga i dla przeciwnika, i dla nas. I teraz tak. Chłop jest z nami w sklejce, może ładować nam po tym wielkim garnku. I tutaj widziałem wiele razy, jak obiekt przegrywał starcie tylko dlatego, że ktoś właśnie ładował mu w ten garnek bez przerwy. No i nie ma co się dziwić, oj, tutaj jesteśmy trochę teraz zablokowani niestety. I może to boleć. Mobilność, jak wspominałem, 40 na godzinę. Cofanie 18, czyli nie ma tragedii. No celność, chyba zapomniałem o tym wspomnieć, 0,4. Oczywiście wszystko podaję bez żadnych tam ulepszeń. Tutaj bohater będzie miał na pewno lepszą celność. Też gra na rastach, więc to będzie wyglądało jeszcze lepiej. Pancerz ma pomimo wszystko moim zdaniem bardzo dobry. Tutaj chyba tyle już o statystykach tego pojazdu, można by jeszcze mówić długo, ale mamy już nastrzelane 5000. I jeszcze jedno, jeśli byśmy chcieli go przybijać, jak będziemy delikatnie na nim, to tutaj w ten fragment powinno wchodzić spokojnie z taką penetracją 340 na luzie. Jak jeszcze jesteśmy wyżej, typu jesteśmy na przykład koniem, to możemy go przybijać tam bez problemu, podobnie jak ebole. Jak walczyć z ebolą, jak masz konia? Sklejasz się i strzelasz mu w kadłub z golda. Dziękuję, do widzenia. Była ebola, nie ma eboli. Zrobiliśmy tutaj drugiego fraga, obiekt 268, zwykły, bez wersji czwartej. Dostaje, on też ma dobre działo, jest w stanie nas na pewno przebić, a tutaj po tej stronie właśnie widzieliście, jak bohater zasłaniał garnek, no po tej stronie ten garnek, jak wychylamy, bardzo często dostaje i właśnie jedną z tych rzeczy, które możemy robić, żeby nie dostawać niego, jest zasłanianie go działem. I to powinno znacznie zredukować obrażenia, które dostajemy. No tutaj fałka już jest na dobicie, po garnuszku wejdzie. No ten też ma naprawdę jebitny garnek, więc nie ma... Sorry, walnąłem w mikrofon. Więc nie ma co się dziwić, że wchodzi w te garnki jak w masło. Też zaleca się właśnie granie takimi pojazdami, które mają tak wielkie garnki, żeby po prostu jechać na flankę, w której będziemy w stanie je zasłonić. Nie ma co się dziwić, że w bohatera ładują goldem, mamy jednak bardzo dobry pancerz. E75TS może i ma jakiś tam pancerz, nie najlepszy, ale na ósemki. A tutaj mamy dychę z penetracją chyba 360, jeśli się nie mylę. Na złocie, chociaż już się w większości złota wystrzelaliśmy, tak jest, 360. Mamy 8000 uszkodzeń, 3000 zablokowanych przez pancerz, ale to jest na ósemki.
Na dychy nie byłoby tak kolorowo, zaufajcie mi. Też jesteśmy na strzała dla takiego skorpiona, mamy dwóch. I Ben może nas objechać, chociaż nie wiem, czy on za dużo nam zrobi. Teraz go powinniśmy skończyć. I chowajmy się za wrakiem tutaj chyba... Co to jest? Emil? Nie wiem, nieważne. Po prostu chowamy się za wrakiem tego gościa. I jest nas trudniej przebić. No wygląda chłop na Emila. Także powiedzmy, że chowamy się za Emilem. Zostały dwa skorpiony. Bohater załadował taktyczne haeczki. I będzie teraz zemsta chyba. Tylko pytanie, gdzie się ustawiły tymi skorpionami. Grają w Plutonie, więc mogą się w miarę asekurować. Niestety chłopiec za budynkiem i dostał z HEK za 1000. Nie będzie zachwycony po tym, jak się ta bitwa potoczyła. BZ jednak została przez niego, chyba przez niego skończona. Mógł to być też ten drugi skorpion. Chociaż nie wiem, kurde, powinienem patrzeć na tabelę. Ale no skorpiony powoli sobie radzą, nawet nieźle, nie? Wyciągają tą bitwę, mamy 9000 uszkodzeń, 6 fragów, jeśli któregoś skorpiona zabijemy, bo na razie mamy 5. I teraz pytanie, co właśnie będzie z tym skorpionem, czy go ściągniemy, czy nie? Przydałoby się, żeby ktoś w niego strzelił. Zadaliśmy mu 700 uszkodzeń i mamy 10 tysięcy nastrzelane. Bardzo ładny wynik, bitewka raczej dynamiczna, z tym, że szkoda, że tutaj bohater nie wykorzystał tej otwartej drogi. Fajnie byłoby to zobaczyć na powtórce, no ale no cóż, nie miał takiej potrzeby, kończymy z 5 fragami, niestety, bo nam skorpiony zakosiły. Ktoś nam skorpiona zakosił, jednego i drugiego, ale wynik i tak naprawdę potężny. Pojazd pomimo nerfów, wydaje mi się, że jest w stanie sobie poradzić, nie tak jak kiedyś, ale nie jest, że tak powiem, WG nie zabiło go do końca, coś tam jeszcze działa. No i tak poza tym to, jeśli mogę coś robić lepiej, jeśli mogę coś poprawić w swoich materiałach, dajcie znać, a bardzo chętnie to, tak powiem, poprawię. No i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się ta powtórka podobała. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się, do następnego, czyli już chyba jutro o 17:00. Pozdrawiam was cieplutko, na razie, cześć.